Jesteśmy przy grobie doktora Kazimierza Jaczewskiego, dermatologa, wielkiego społecznika. Doktor Jaczewski bezpośrednio po ukończeniu studiów medycznych pod koniec XIX wieku rozpoczął pracę w Lublinie, początkowo w szpitalu pod wezwaniem świętego Wincentego, a później w szpitalu świętego Józefa, gdzie pracował do końca życia. Doktor Jaczewski był twórcą w Lublinie pierwszego takiego zakładu fizykoterapii i pierwszego zakładu rentgenologicznego. Jednocześnie działał społecznie w różnych towarzystwach, zarówno naukowych, jak i społecznych na rzecz miasta Lublina. Nagrobek, właściwie rzeźba nagrobna na grobie doktora Jaczewskiego została wykonana przez artystę rzeźbiarza z Warszawy Syrewicza.